Oho! <laughs> Zaś było. Zaś się coś zrobiło. Tylko ja jeszcze nie wiem co, czekaj, bo muszę sprawdzić. Aha, auto jest tutaj w środku, dobra, dobra. Co tu się stało? Gdzie jest mój tłumik sportowy, stary? No co tu chodzi w tej gierce? No ale ja odpalę tą gierkę jeszcze raz. I czemu on jest taki Co tu się stało przez noc? No przecież on jest normalnie walnięty, ty. No i tu też, no patrz. No co jest grane? No przecież to auto tak nie wyglądało. I nie ma tłumika, końcówki tej... Jak mnie ta gra irytuje, wiesz co? Ja nawet nie wiem, gdzie mam tego szukać, nie? Wychodzę i wejdę jeszcze raz. Dobra, idziemy. Otwieramy. Panie, pięknie. I co, będzie teraz git? Ja nie wiem, co się przez noc stało z tym samochodem, ale to jest niemożliwe, stary, że my nie mamy... Ta gra jest bez sensu. Dobra, wiecie co? Wiecie, czym się teraz zajmiemy? Zajmiemy się tym, że ja po prostu otworzę sobie... Że ja sobie po prostu otworzę maskę. Czekaj, to weźmiemy. Ten radar booster też weźmiemy. Weźmiemy go tutaj, oddamy. Tutaj mamy wszystko zrobione. Tu mamy wszystko git, jest okej. Dobra, wiesz co teraz trzeba zrobić? Trzeba odkręcić tą maskę, bo ta maska jest w ogóle... Nie podoba mi się. Ona mi się nie podoba. Czy ja zobaczę, nie mając narzędzi, jakie tutaj w ten? Nie, bo my mamy moda zainstalowanego, nie wiem, czy wy w ogóle o tym wiecie, ale zainstalowaliśmy sobie moda. Dobra, czekaj, ja wszystkie przedmioty, które potrzebujemy, zostawiam tu. Tutaj trzeba pomału zacząć wszystko ogarniać, bo inaczej tu jest coś nie teges, nie? Dobra, cyk, później pyk, następny. I teraz tak, tutaj to, flaszki, dobra, filtr oleju. Zostawimy sobie, wiecie może gdzie? A może tutaj sobie zostawimy. Tutaj płyn chłodniczy jest już nalany i tutaj mamy jeszcze radar booster, antyradar, patrz, cyk. I to sobie zostawimy tutaj, dobra. Pyk, okej, jest okej. Okej, jest okej. I teraz tak, weźmiemy sobie może zestaw grzechotek, tylko gdzie mam ten tłumik sportowy? On gdzieś musiał odlecieć, ja nie wiem, gdzie on jest, nie? Weźmiemy po prostu na przykład dziesiątkę i to mi powinno pokazać, jakie tu jest, a tu będzie siódemka. Szóstka. Dobra, czekaj, tu jest szóstka, dobra, jedziemy z tym. Jedziemy z tym koksem. Dawaj, halo, nie odkręca się. Jest git. Teraz kolejne. Jest git, dobra, przejdźmy może teraz na tą stronę. I teraz tak, czekaj, pa. Jest git i tu. Czemu to tak spada, to nie... Czemu to tak spada? Ciu, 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 ciu. Dobra, cyk. Wydaje mi się, że jak ja będę miał tą lepszą maskę, no to jest lepsze chłodzenie silnika. Zobaczcie. Maska z włókna węglo... szklanego to jest w ogóle. A to da się to pomalować? Czekaj. Cyk, da się to pomalować. Co tu się dzieje? Ta gra jest naprawdę jakaś mega dziwna. Dobra, odłóż to tu. Cyk. Pyk. Okej. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Tu. Bierzemy to. Tego się nie da pomalować. Da się pomalować! Ja wiem, że to wygląda tak kiepsko teraz, ale stary, jak te auto teraz, patrz jak zadziornie wygląda. Tylko ja się zastanawiam, co my możemy tutaj zrobić, tu. Zapinka maski, zapinka maski, co my tutaj możemy zapiąć? Czekaj, czy to jest na śrubki w ogóle? Otwórz maskę.
Ja nie wiem, jak to się zapina, nie? Czekaj. To teraz w ogóle już nie działa. O, zadziałało. Zapinka maski, patrz. Jak? Czym to się zapina? Zapinka maski. Tutaj mamy podwójną nasadkę. To może damy sobie tą podwójną nasadkę. Bo tamto żeśmy zgubili. Dobra, czekaj, ja sobie założę tą podwójną nasadkę, dopóki nie znajdziemy tego tłumika, tej nasadki sportowej. Ale gdzie to? Jak to zapiąć w ogóle, ej? No nie działa. Ta gra nie działa. Czekaj, to trzeba odwrócić tak. Cyk, nie działa. Klapacz tylny lewy. Czy tą podwójną nasadkę da się założyć jakoś? Tu? Aha, o co chodzi? O co tu chodzi? Nie, no ta gra się całkowicie zbugowała. Jak to przypiąć teraz? Nawet nie jest pokazane, gdzie to... Tu, tu. Kurde, ta gra, nie? Tu, rozmiar 11. Ale to nie do tego. Tu jest rozmiar 7, no i tutaj się zapinało wtedy ten tłumik. A tu jest po prostu taka nasadka. Ja nie mogę. Ale badziew. I nawet nie wiem, jak trzeba zapiąć tą maskę teraz, ty. Zapinka, zapinka maski, ty. Zapinka maski, patrz. Zapinka maski, zapinka maski, zapinka maski, zapinka maski. Albo coś musimy kupić jeszcze, albo gdzieś to tutaj leży i się do mnie uśmiecha, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Światło przeciwmgielne prawe. Wiecie co, ja chyba sobie wejdę na neta i zobaczymy, co mówi internet, co? Dobra, czekaj, tutaj mamy coś od Netroom TV. Dobra, on to sobie kupuje. Phone call, dobra, on to teraz tutaj przywiezie. Dobra, pojechał po to, no pff. I co dalej? Jak to się... Patrz, jest, nie? Fire Glass Hood. Dobra, no to musi odkręcić, no co za badziew. Ale jak to zapiąć? Dobra, ma niebieski. I co dalej? I co dalej? Już? Nie, no to jest bez sensu. Tu coś jest, patrz, hood pin. Press F. Aha, trzeba F nacisnąć, okej. Czyli patrz, po prostu patrzysz. Aha, aha. Okej, dobra, no teraz wygląda zadziornie, muszę ci powiedzieć. Ale to już tutaj nie działa chyba, nie? To, patrz, to. To tutaj, to. To. Otwórz maskę, patrz. Nie, no to nie działa teraz, widzisz, bo to działa tylko do tamtej maski. Dobra, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy? Bo ta nasadka, ona też... Nie wiem, co się stało, naprawdę. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Grzebiemy w zawieszeniu, czy co robimy? Może weźmiemy to, patrz, stalowy kolektor, weźmiemy to, wyścigowy gaźnik, bo gaźnik mniej więcej wiem, jak zrobić. I chyba też wiem, jak ustawić. Gdzie się go będzie ustawiało? Nie mam pojęcia, ale go będzie trzeba przetestować. Dobra, czekaj, patrz. Zapinka, zapinka, zapinka i zapinka. To bierzemy, odkładamy tu. Cyk. I czekaj, bo tutaj to trzeba było jakoś odkręcić, tylko już nie pamiętam jak i gdzie. Ten gaźnik był chyba tutaj, tu. Widzisz? Rozmiar 8, czekaj, weźmy sobie może rozmiar 8, tu już się to zbugowało też. Dobrze, że mi pod mapę nie spadło. Wydaje mi się, że bym musiał sobie się przejechać na wysypisko śmieci, na bank tam coś będzie, nie? Dobra, czekaj, patrz, cyk i tu to się odpinało, nie? Tu i tu. I gdzieś jeszcze. Tu to przyszło. Tutaj mamy ten kolektor, no to od razu też ten kolektor zrobimy, bo to przecież trzeba ściągnąć wszystko do tego. Gdzie to się robiło, ty? Tu mamy tu, tu. Aha, i tutaj mamy kolektor, tu coś jest. Dobra, jest i tu chyba widzę, nie? Tu, patrz, tu.
Dobra, i to już się teoretycznie ściągnie. I tutaj mamy rozmiar 7 jeszcze. Tu, czekaj. Rozmiar 7. Musimy ściągnąć tą rurę, bo kolektor też musimy wymienić. Tu i tu. Później ściągniemy tu jeszcze. Dobra, to se spadło, zaś tego nie założymy na bank. Czekaj, czy ja mogę wyciągnąć ten gaźnik już? Nie mogę. Czekaj, tu odkręcimy może rozmiar 8. Jak się zakładał ten gaźnik, ej? 8. Bo już nie pamiętam, nie? Tu mamy, czekaj, tu mamy kolektor, to już wiemy. To jest kolektor. Tu jest też kolektor. Raz, dwa, trzy. I tu. Dobra, czy ja go mogę ściągnąć? Nie, bo mamy to założone. Tu gdzieś to poszło, tu poszło i tu. No ale ja ten gaźnik mogę po prostu ściągnąć, nie? Tu jest gaz, rozmiar 10, czekaj. To nie działa. Aha, tu muszę odkręcić do końca jeszcze i teraz zejdzie, patrz. Dobra, gaźnik zszedł. Ten podwójny. Gdzie go damy? Mamy gdzieś jeszcze miejsce, czy nie? No tutaj po prostu położymy. Tu. No kurde, co jest? Tu go trzeba odstawić, patrz. Okej, jest git. Kolektor, głowica, blok silnika, skrzynia biegów. Tu jest jeszcze jeden, patrz, widzisz? Odkręcimy. I co, to już zejdzie? Nie, jeszcze nie schodzi. Jeszcze gdzieś jest jedna śrubka i się do mnie uśmiecha. Tu mamy jedną, tu mamy drugą, tutaj gdzieś trzecia powinna być, dokładnie. O, teraz zejdzie, patrz, normalnie. I spadło gdzieś tam na dół. No ja nie wytrzymam psychicznie z tą gierką. Tu się taki syf robi, że to jest niemożliwe, nie? Dobra, dawaj. Cyk. Dzisiaj będzie dużo gadania, mało robienia. I będziecie mieli chyba z 20 minut odcinek, bo ja muszę za chwilę po Larę jechać, a dzisiaj pojechaliśmy do przedszkola na rowerze, na motorze. Jest spoko. Dobra, dawaj mi ten kolektor, bo najpierw trzeba kolektor założyć, później gaźnik, więc mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Ja nie mogę, jak on idzie. Dobra, napijemy się może piwka. Weźmiemy ten stalowy kolektor. Czy to będzie w ogóle pasowało do tego? Najprawdopodobniej tak, no to musi być do tego auta, nie? Ale poszedł. Jest! Dobra, mamy stalowy kolektor. Czekaj, Q. Musimy tutaj zmienić chyba. Co tam się butelki czaskają, ty? Raz. Dwa. Dwa. Trzy. Dobra. Tu nic nie ma. Tu jeszcze jeden. Do końca. Tu jeszcze jeden do końca. I chyba tu gdzieś jeszcze będzie jeden. Tu. Ale tu jest jakiś rozmiar 7, coś jest napisane. Rozmiar 7. Dobra, wiesz co zrobimy? Ja zejdę może na dół, zobaczymy od spodu, czy tutaj gdzieś ten kolektor jeszcze trzeba przykręcić, ale najprawdopodobniej nie. On się tutaj trzyma na jednej śrubce, tutaj na dwóch, czyli w sumie jest 5 śrubek. Bo już nie pamiętam, a nie chce mi się teraz OneNote'a otwierać, żeby zobaczyć, czy to rzeczywiście tak było. Tu jest, patrz, tu jest jeden, tu jest drugi, tu jest trzeci, tu jest czwarty, tam jest piąty. No i później do rury już idzie, nie? Tylko załóżmy tą rurę teraz, stary, to będzie niemożliwe, ej. Cyk. Patrz. O, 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 o. Dwie pieczenie na jednym ogniu. I co my tutaj mieliśmy? Tu jest rozmiar 7, bo to nie może mi spaść, bo tą rurę się tak ciężko zakłada, że to jest niemożliwe. Dobra, tutaj mamy siódemka jest i idziemy. Normalnie. Wkręcamy to. Jest wkręcone i teraz tu jeszcze na dwóch śrubkach. Jest spoko i tu. Okej. I teraz musimy zamontować jeszcze ten gaźnik. Bez tego auto nie ruszy. Wyścigowy gaźnik, patrz. No załóż to.
Co to było? Co to było? Czy on zrobił takie... On chyba tak zrobił, nie? Patrz. Słuchaj, cio, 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 pa! Nie było teraz tego. Dobra, jaką tutaj mieliśmy śrubkę? 8. Idę po ósemkę, siema. Jesteś tutaj numer 8. Jest numer 8 i wszystko. Dobra, i teraz tak. To będzie trzeba też chyba wyregulować z tego, co mi się wydaje. Ale jedziemy tak, raz. Nie, to jest stalowy kolektor. Dobra, tu mamy raz. Później tu jest dwa. Tu już chyba nic nie ma. Tu jest 3. Dobra. I tu jest 4. Aha. A czemu to się nie chce przykręcić? Ale to wygląda, co? Tu jest raz. Raz, dwa. No gdzieś tu jedno jeszcze powinno być. Ja chyba sobie zejdę na dół i zobaczę, jak to w ogóle działa. Tu, patrz. Tu coś jest, tu. Tu jest gaz, widzisz? Na gdzie to się robi? Gdzie to się ustawia ten gaźnik? Bo ja na razie tego nie widzę. Gdzie by się to mogło ustawić? Może tu? Chociaż wątpię, chyba że on już jest od razu z miejsca ustawiony? No nie wiem, dobra, wiecie co teraz zrobimy? Zejdziemy jeszcze na dół. Sprawdzimy, czy przypadkiem gdzieś ten gaźnik tutaj nie trzeba jeszcze przykręcić. Gdzie to było? Gaźnik idzie tu, tu. To nie działa. Kurde, no co jest grane, ej? Czy on jest naprawdę tylko na trzech śrubkach? Raz. Tu nic nie ma, widzisz? Raz, dwa. Na dwóch śrubkach to jest? Nie no, to jest bez przesady, ty. Dwa, raz. Rozmiar, tu jest dwa. Raz, dwa. Trzy. Chyba by było na... Cztery, jest, mam. No jest, w końcu znalazłem. Dobra, są cztery śrubki. Dobra, dobra, a tu? To już nie. To już jest wkręcone, a tu? Tu powinno być chyba wszystko git. Dobra, tutaj się ciągnie, zobacz, za gaz, żeby on gazował. Nie? A gdzie się go ustawia, to nie mam zielonego pojęcia. Ja chyba wezmę sobie teraz śrubokręt i zobaczymy, gdzie ten śrubokręt wejdzie, tak jakby. Gdzie mi się zaświeci. O, tu! A tu? Tu jest, dobra, dobra, dobra. Widzisz, tu. Okej, czyli teoretycznie możemy teraz już chyba odpalić. Ja jeszcze zobaczę, jak tam z olejem w ogóle wygląda sprawa, bo chyba tutaj olej też trzeba wymienić. Bagnet. No, jeszcze trochę. Jeszcze trochę i będzie trzeba wymieniać. Nie jest klarowny, tylko już jest taki pomału brudnawy. Dobra. Czekaj, tryb kierowcy. Mamy wszystko? Dobra, chyba powinno być git. Odpali czy nie? Odpalił, dobra, Wow, czekaj, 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 bo tu jest taka mieszanka, że to jest niemożliwe, stary, patrz. Nie wiem, czy to dobrze kręcę, bo nie widzę dokładnie, co się dzieje. 18, stary. Ja nie wiem, czy ja to kręcę. Ty, tu są... Tu jest tego więcej. Tu jest tego więcej i my mamy, stary... A może to tak musi być? Czekaj, weź no to wyłącz, bo to mi się trzęsie i ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Patrz. Tu masz.
A to się kręci rzeczywiście, no. Czekaj, może... Ja nie mogę, ty. Jak to się pomału kręci, stary. Ja go zawiozę do mechanika z tym. Niech on to wyreguluje, przecież ja nie dam rady tego zrobić, ty. To już nie jest jedna śrubka, to jest więcej śrubek, widzieliście to? Masakra, ej. Tu... A co dzisiaj jest? Dzisiaj jest czwartek. Dzisiaj jest czwartek. No ja tutaj kręcę tą myszką i to się tak robi, że ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem. Ja go zawiozę normalnie do mechanika i zobaczymy, co on na ten temat powie. 18, stary. Strzela z tyłeczka niemożliwie. Ale mamy przynajmniej to. Mamy, moi drodzy, kolektor. Mamy ten... Czekaj, mamy kolektor, mamy? I co jeszcze mamy? No ten gaźnik, nie? Wsadziliśmy. Nie wiem, czego zostawić. Ja na razie może, no nie wiem, nie zapisywać czy nie zapisywać. A może zapiszemy? Bo ja mam save'a zrobionego, że jest chłodnica założona. Dobra, czyli ja teraz tutaj zakładam. Robię save'a, wrzucam wam go, mamy kolejny backup. Dobra, ja wam go teraz tutaj wrzucam, zobaczcie, ja nawet napiszę jeszcze raz, założony kolektor i gaźnik, ale nie jest wyregulowany. Pamiętajcie o tym, on nie jest wyregulowany, musimy jeszcze zawieźć go do mechanika. Więc teraz mamy backup, jest wszystko git, więc ja wchodzę znowu do My Summer Car, jest git. Aha, ale jest, czekaj, bo jest bardzo ciemno. Jest bardzo późno, która jest godzina już? 12. To akurat, musimy spać, z siku spać zęby. I idziemy spać, żebyście się obudzili nazajutrz. Będzie piątek, dokładnie, będzie piątek, obudzimy się koło godziny 10. My sobie od razu te auto przetestujemy i zobaczymy, jak to wygląda, jak zawieziemy je do mechanika. Ja je sprawdzę pod kątem takim, że no zobaczymy, czy wszystko jest git. Zawieziemy do mechanika, niech on je konkretnie wyreguluje, bo ja tego nie zrobię. Na czterech śrubkach tego nie zrobię. Na jednej jeszcze bym zrobił, ale na czterech nie ma szans. I mamy jeszcze do założenia te koło dwumasowe jakieś tam sportowe chyba. Tylko że wiecie, jaki jest problem? Jest taki problem, że muszę sobie zajarać, to jest raz. Dwa, musimy sobie coś jeszcze zjeść. A trzy, czekaj, zajaram sobie fajnie, pięknie. A trzy, jeszcze jest coś takiego, że już w sumie nie pamiętam co. Zmęczenie jest w sumie na małym poziomie, ale zjemy sobie może pizzę. Cyk, pragnienie zaś poszło mega do góry. I to mnie będzie suszyć. Ja się obudzę jutro, będzie mnie tak suszyć, że to jest niemożliwe. Ty pato, normalnie napity i w nocy się posiusiamy i wszystko. Ale ja muszę już iść spać, żebyśmy to mieli. Śpi. Aj, bo musimy jechać do mechanika. I telefon będzie dzwonił. Nie, bo mamy ten komputer podpięty. Zaś się wszystko otwiera. Oni tutaj normalnie wszędzie, wszędzie wszyscy do mnie wchodzą. Nie mamy kaca, bo nic nie piliśmy oczywiście. Robimy siusiu pod zlewem prysznicowym. Pamiętajcie, kto nie sika pod tym, to ten faja. Kto nie sika w prysznicu, ten faja. No i co? Jedziemy do mechanikola. Zobaczymy, co mi na ten temat powie. Wydaje mi się, że będzie git. Nie umyjemy rączek po sikaniu. No, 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 no.
Jesteśmy czyściutcy. O, widzisz, no patrz, jestem czysty, no co ci mogę powiedzieć, ej. Jedziemy, dobra. Wsiadam do mojego Satsumozaura, tylko musimy jeszcze maskę założyć, ale to jest bardzo szybko, bo nie musimy mieć tutaj w ogóle żadnych rzeczy. Tylko mamy te zapinki, pa. Cyk, nagranie. Dobra, jest, mamy to. Zapinki, pamiętajcie, na F. Aha, i musimy jeszcze kasę wziąć, chociaż powinno mi chyba wystarczyć 5 koła. Ale jakby co, weźmiemy troszeczkę więcej, bo będziemy, no może jeszcze nie będziemy malowali dzisiaj, bo to za długo będzie trwało, ale musimy zawieźć to auto. Daj mi tą walizkę. Mamy walizkę. Otwórz ją. Otwórz ją. Dobra, jest spoko. Zbieramy pieniądze i będzie git. Ile mamy? 35 koła i wszystko może być. Ja sobie teraz tutaj TikToka przeglądałem. Wbijajcie do mnie na TikToka, jest fajny. Jest śmieszny. Cyk, dobra. I teraz tak. Biorę moją Satsumę. Mam nadzieję, że się nie rozwali po drodze. Ja nią będę jechał bardzo, ale to bardzo pomału. Musimy ją w ogóle naprawić, nie? Muszę znaleźć ten tłumik sportowy, bo teraz jedziemy bez tłumika w ogóle. Ale na spokojnie. Nie wiem, czy damy radę. No nie damy rady. Nie damy rady się... Na dwoje. Aha, ja się tu zapinam. Nie damy rady. Odpal, proszę cię, odpal. Dobra, jest, działa. Bum! Chyba trzeba na ssaniu jechać, wiecie? Czekaj, ręczny. Jest okej, czy nie jest okej? Jedziemy. Ona mega strzela, patrz. Ona będzie gasnąć. Jedziemy bardzo pomału, żeby nie przedobrzyć. Czekaj, bo nie widzę. Water pressure. Będziemy jechali bardzo pomału, żeby jej nie żyłować. Najlepiej jeszcze na czwartym biegu. Pa, mamy 2000 obrotów, więc powinno być spoko. Akumulator się chyba ładuje. Nie wiem, o co chodzi z tym water pressure. Dlaczego mi to do góry nie poszło? Nie wiem, dlaczego chłodnica w ogóle nie działa. Chyba nie działa. Może przez ten gaźnik? Mogłem ją wziąć na hol i ją zawieźć po prostu. Bo ja tak czy siak tutaj też karoserię muszę zrobić, ale to sobie zrobimy później, wiecie? I co tam jeszcze mieliśmy do zamontowania? Musimy zamontować jeszcze te fedry, czyli sprężyny po śląsku. Będziemy musieli te fedry założyć, te sportowe takie. Dobra, 3000 obrotów nie jest tragedii, tylko... Nie jest tragedia, tylko... Nie wiem, o co chodzi z tą temperaturą. Dlaczego water pressure jest na 5? Może dlatego, że nie jest wyregulowany chyba, nie? Ciśnienie w oleju mamy na spokojnie. O, idzie water pressure do góry chyba. Ale nie jestem pewien. Czekaj, temperatura w ogóle nie rośnie. Może już w ogóle nie będzie rosła? A może dlatego, że nie gazujemy tego auta? Więc water pressure jest w porządku? Nie, no zobacz, no patrz, water pressure w ogóle mi nie idzie do góry. Temperatura mi też nie idzie do góry, to chyba dobrze. Bo silnik nie lubi jak jest, ale też nie lubi jak jest zimny, nie? Bo mamy cały czas praktycznie na zimnym silniku ten samochód. No patrz, water pressure w ogóle tak jakby wody nie było. 30 stopni. Może dlatego, że nie gazuję, wiecie? Bo ja jadę tak na najwyższym, najwyższym możliwym biegu. On się w ogóle nie grzeje, nic, nic a nic, ty. Ale z tą maską teraz zadziornie wygląda, podoba mi się z tą maską. Tylko chyba te kulki ściągnę, te kostki, bo one naprawdę są katastrofa, ej. Patrz, no, akumulator się ładuje, ciśnienie oleju w porządku, ale ta mieszanka mnie rozbraja, 18, to jest chyba na maksa. Może jest nawet jeszcze więcej, nie mam pojęcia. A może przez to końcowe przełożenie jest coś nie teges? Ja w ogóle mam nadzieję, że dojadę, no ja więcej niż 60 nie będę jechał. 3000 obrotów i to na maksa, ty, bo za chwilę mi korba bokiem zaś poleci, ty. Czekaj, 3000 obrotów, 70 na godzinę. Water pressure dalej nie idzie do góry. Temperatura jest cały czas 30, więc jest zimny silnik. Nie wiem, czy się coś zbugowało, czy coś mamy nie teges.
I pociąg. Panie bym się zdenerwował. Dobra, jedziemy 80 na godzinę, 3,5 tysiąca obrotów i dalej lipa. Akumulator się ładuje, ciśnienie oleju jest, ale nie ma ciśnienia wody. Masakra. Nie wiem, dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy tak ma być, że ten silnik ma być zimny. W sumie jak ja mam zamontowane u siebie Wagnera, większą chłodnicę w moim aucie, czy tam od Kingi aucie, to muszę wam powiedzieć, że on też niska temperatura jest praktycznie non-stop. Znaczy nie non-stop, no jak się później zagrzeje, to jest git, ale słuchaj w ogóle, że jedzie pajac. On się zbugował. On gdzieś tu jest, ty. On gdzieś tam w rowie jest. To jest chłop. Ja leży, leży, patrz, widziałeś go? Pomóc ci! Kuzyn! Pomóc ci! Nie pomogę ci. Aha, to spoko. A on żyje! On żyje, żyje. <laughs> Jaki to jest pajac, to jest niemożliwe, nie? I do wody za chwilę wleci. Patrz, co on robi, nie? On naprawdę, on nigdy nie tankował, on cały czas jeździ na alkoholu. Dobra, wydaje mi się, że musimy skipnąć sobie troszeczkę czas, bo nie mam zegarka, bo go straciłem. Ale wiecie co? Nie wiem, która jest godzina. Nie wiem, która jest godzina, więc idę, wiecie co, muszę zapisać gierkę, muszę znowu wejść, bo on musi otworzyć. Musimy zrobić zlecenie jemu, temu ziomkowi. I później znowu zapisać i znowu wam dam ten save chyba. Dobra, czemu on jeszcze nie ma otwarty? Ja, jest otwarty, dobra, jest spoko. Wjechać tą Satsumą do środka, no wjedziemy do środka. Czy tutaj też są inne świece teraz potrzebne? Chyba nie. Bo nie ma tych świecy do kupienia, wiecie gdzie tam do kupienia, nie? Dobra, tryb kierowcy, zapłon. Dawaj, odpalaj to badziewie, odpalaj to badziewie. Odpaliliśmy, wjedziemy może do środka. Jesteśmy, okej, jest git. I później sobie zobaczymy jeszcze, weźmiemy, wiecie co sobie weźmiemy jeszcze? Może tą hamownię w końcu weźmiemy na godzinę. Dobra, siema ziom, witam. Jak mnie ta gra denerwuje. Dobra, co my tutaj musimy zrobić? Fabryczna regulacja silnika, tuning silnika chyba też, napełnienie butli podtlenkiem azotu, nie? Na razie zrobimy fabryczna regulacja silnika, domyślnie 4286. Więc weźmiemy 4286, albo nie, na razie tego nie robimy. 774, drzwi prawe, karoseria. Nie zrobić całe car body, bo tam jest coś nie teges. I zrobimy jeszcze oryginalne, specjalne malowanie. Nie, tego nie robimy, bo to będzie za długo trwało, wiecie? Dobra, albo nie, wiecie co? Nie, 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 bo ja na razie chcę... Karoserii nie będziemy robić. Dobra, robimy to. Fabryczna regulacja silnika. Tuning silnika nie, naprawa uszkodzonych części silnika bez sensu chyba. Sprawdzanie i naprawa hamulców chyba też bez sensu. Regulacja zbieżności kół chyba też bez sensu. Wyrównanie mocowań zawieszenia to będziemy musieli zrobić, jak założymy chyba te sportowe. I na razie jest chyba git. Dobra, możesz pożyczyć mojego fyrndale, jeśli nie masz jak wrócić. Spoko, spoko. Na razie nie robimy karoserii, to sobie zrobimy później, tak jak wam powiedziałem. A my teraz idziemy zapisać i ja wam wrzucam tego save'a i jeżeli oczywiście więcej chcecie My Summer Car, zostawcie koniecznie łapkę w górę.